Kilka dni temu świat obiegła niesłychana informacja o spektakularnej ucieczce. Zwierzę opuściło klatkę i pobiegło w nieznane. W ten sposób po drogach i ścieżkach Ciężkowic kroczył dumny, kilkusetkilogramowy byk, niczym król lew na afrykańskiej sawannie. Nie trzeba było długo czekać, by w największych polskich mediach, i oczywiście bardzo wielu lokalnych zawrzało. Czwartkowe wydanie Teleexpressu też poświęciło na to kilka zdań komentarza. Gdzie ten byk biegnie? Po co biegnie? Za czym biegnie? Tyleż pytań, a odpowiedzi brak. Jednak największą uwagę skupiono na tym, iż byczek mijając urzędy, markety, a nawet szkoły i park zdrojowy, dobiegł pod sanktuarium. Jak gdyby chciał swoim bydlęcym oddechem podziękować za uratowane życie. Uszedł przecież ręki rzeźnika. Czego może nauczyć nas to wydarzenie? Czy możemy doszukać się tutaj przesłania? Nawet zwierzęta, które kierują się instynktem, w chwilach zagrożenia szukają pomocy. Jedna kobieta oglądnąwszy Teleexpress z bykiem w roli głównej powiedziała,
Jak ja dawno tam, w Ciężkowicach u Pana Jezusa Miłosiernego nie byłam. Muszę się do Niego koniecznie wybrać. Mieszkam w stolicy, w Warszawie. Tam byki nie biegają.
tak zapewniała.
Ot takie bydle, ubrudzone i ze sznurkiem przy łbie, a wzbudziło refleksję. Trzeba do Pana Jezusa przyjechać, bo dawno nie byłam.
Bóg przemawia na różny sposób, a ty nie bądź cielęciem bez rozumu i odczytaj to w świetle wiary.